Dzień dobry!
Dzień dobry Państwu.
Chwileczkę, no jeszcze już nie skończyłem. Dzień dobry!
Aha.
Witam Państwa serdecznie w moim programie, który jest najlepszym programem, który Państwo muszą oglądać i właśnie oglądają. I to jest jedyny program, ponieważ jest tak cenzurowany, że ilość wyświetleń spada i mamy nawet wyświetlenia ujemne, czego jeszcze nigdy nie było, ale teraz już jest.
Tak. Tak.
Wyświetlenia w drugą stronę. Dobrze.
I czołówka.
I czołówka.
Dokładnie.
Witam Państwa, dzień dobry, nasz gość, Panie Januszu, witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Miło mi Państwa powitać ponownie, ponieważ, że tak powiem, wszystko, co powiedzieliśmy, zostało już przewidziane, stworzone. No, chcemy Państwu poprawić humor optymistycznym programem.
Tak, dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem inaczej niż zwykle, optymistycznie. Nie będziemy mówić o inflacji, w którą nikt nie wierzył. Nie będziemy mówić o tym, że będzie brakowało ciepła, nikt w to też nie wierzył.
O kursach walut również nie wspomnimy.
Nie, oczywiście, nie będziemy też śpiewać piosenek, za które nas usuwają na tym portalu na i.
W żadnym wypadku. Aha.
Proszę Państwa, dzisiaj podróż. Panie Januszu, był Pan znowu, zwiedził kawałek świata, przywiózł Pan te dziwne, dziwne akcesoria.
Tak. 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 Może szybciutko zacznijmy od najważniejszych, bo tutaj takie przywiozłem, widzi pan.
Tak. Piękne, co to jest? O, Centralne Biuro Antykorupcyjne.
Blaszka. Tak. Do tego ma pan drugą blaszkę.
Proszę zobaczyć. Jaka blaszka to jest?
Taka.
Police Poland.
Tak. I te dwie blaszki się kojarzą z tą blaszką.
O, jest policja. Co to jest?
No to jest komplet.
Służba więzienna. Rozumiem.
Tak.
Kiedyś w autobusach wisiały takie proporczyki.
A jak było, tak, z tymi frędzelkami.
Tak, a pan to zbiera po prostu.
Tak, dokładnie. Jeszcze jest taka grupa Medicalos i oni są potrzebni, jak tamci zawiodą.
A, czyli najbardziej wkrótce płatne zawody.
Tak, najlepsze, zdecydowanie.
Co to <clears throat> ja może służba więzienna zostawię. <clears throat> Pozdrawiamy wszystkich pracowników służby więziennej. Mogę tutaj sobie wziąć?
Ale proszę bardzo, panie Wacławie, nie ma sprawy.
To ja panu dam tutaj ten... Proszę, niech proszę bardzo. Fantastycznie.
Tak.
Pozdrawiamy. Nie sądzi pan, że powinien pan tutaj wytłumaczyć jeszcze te pozostałe eksponaty?
Oczywiście, to jest świetne urządzenie.
Mhm.
O, właściwie urządzenie wielofunkcyjne.
Tak.
Przede wszystkim to jest, jakby to powiedzieć, manipulator społeczeństw.
Manipulator społeczeństwa.
Tak, w wersji klasycznej. Oczywiście to jest urządzenie techniczne z lat 80., które zostanie przeniesione w tej chwili, zminiaturyzowane i nie będzie wyglądać tak jak to, tylko
Mhm. Tak? No ale wie pan, ale to mi nic nie mówi. No jak to działa w ogóle?
pokażę panu, ale najpierw może wytłumaczę, co się stanie, jak już zostanie zminiaturyzowane.
Multifunkcją. Mhm.
Połknie pan to na przykład w tabletce, która będzie zupełnie niepotrzebna, albo w czopku, w zależności od grupy społecznej.
Czopku z jodkiem potasu.
To takie coś. Właśnie.
Rozumiem.
No. I tylko niektóre grupy mogą nadużywać tego, jeżeli będzie w czopku.
A co teraz?
Do ucha, proszę.
Do ucha?
Tak.
Dobrze.
I uwaga, odpalam sprzęt.
Chwileczkę, bo koliduje mi z okularami.
Już pan włożył?
Proszę poczekać.
No to jest klasyk. Dzisiaj będą mniejsze, nie?
O, rozumiem.
Odpalam, uwaga. I Naciskam. Pip, pip.
Oj, oj.
I teraz i, o, o, i, e, Dobra.
Ale jak, chwileczkę, chwileczkę. I tak będą z nami manipulować?
Wszystko będą robić.
Co pan powie?
Jakby pan jeszcze tutaj przytrzymał, nacisnął tutaj i podźwignął tutaj dwa razy, to myśli panu przyślą i pan będzie te myśli wykonywał.
Mhm. Co pan powie? A co to ciepło 2?
Takie rzeczy.
Co to jest w ogóle?
To ciepło 2. To jest odczucie energetyczne ciepła. Odpala pan, naciska, cyk i po co węgiel? Wszystkim będzie ciepło.
No faktycznie, to taka manipulacja społeczna to tylko dobrze.
Tak. W ogóle nie będzie smogu, tylko smog.
Doskonale. A tutaj rozpylanie chemtrails. Co to jest? Co?
No wie pan, to takie dodatkowe takie rzeczy.
A, ozonator do domu taki, jonizator powietrza.
Tak, no wie, jak już będą paleniska na środku w domach, to tak będzie.
A, rozumiem. No fantastycznie, powiem panu, że i co? I będzie w użytku teraz, rozumiem.
Oczywiście, tylko będzie to w nowej formie i tak dalej.
Wie pan, te wszystkie...
A niech pan zwróci uwagę, że takie urządzenia nadal stoją na niektórych stołach i one również służą do tego, żeby zrobić niedobrze.
Mhm. To znaczy?
Odpalić na przykład rakietnika z atomem.
Bomba atomowa!
Właśnie.
Modny temat, proszę pana, ostatnio.
Wie pan, bardzo niebezpieczny, bo ci już paradują z tymi bombami wszędzie i w tą i z powrotem.
No ale to wie pan, to kiedyś też tak straszyli.
To niech pan uważa, tutaj się... No to właśnie jest to samo urządzenie.
Do straszenia.
Tak, dokładnie. Tutaj się reguluje, bierze się namiar na jakieś fajne miasteczko, cyk, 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 albo jakieś miejsce.
Fantastycznie. No. I co?
No i są potrzebne dwa odciski palca, prawy i lewy.
No dobrze. Rozumiem.
Generalis, główny generalis i główny prezydentos.
Rozumiem.
Odpalają, jedzie namiar, cyk, buch, pach, pram. Ale mamy zabezpieczenia.
No właśnie, jak się przedbronić przed bombą atomową?
Jest, jest.
Zawsze jest tak, że każdy rząd ma plan.
No to ja poza planem, bo to nie był nasz rząd, ale znalazłem taki rząd, który miał plan i rzeczywiście tak, podzielili się ze mną.
Nieprawdopodobne. No to niech pan powie, jak bronić się przed bombą atomową, żeby nasi...
Mam sprzęt dla każdego Kowalskiego. Każdy to może użyć.
Każdy jak? Ale chwileczkę, przecież miały być schrony.
Każdy.
Jest coś lepszego od schronu?
Jest. Wie pan, zanim zbudujemy
Proszę pana.
schrony, to już nie będzie dawno świata. Więc w związku z tym, wie pan, jak w Poznaniu jest jeden schron...
No tak, w sumie tak. Chyba że to będą ukraińskie drogi.
No tak, rzeczywiście.
Za zegarek.
Tak, to jest zepsute już. Teraz to trzeba będzie odbudować, to za chwilę ktoś następny weźmie. <laughs>
O, <laughs> tak, proszę państwa.
Tak, dobrze.
Dobrze, jak bronić się przed bombą atomową?
Uwaga, jest osprzęt, dostałem w odległych krajach, zakupiłem. Proszę to przymierzyć, na głowę założyć.
Na głowę?
Tak. Już panu demonstruję, ja również skorzystam. Śmiało. Niech pan poczuje to. Tutaj jest specjalne urządzenie do badania poziomu, że tak powiem, napromieniowania urządzenia.
To tak? To tak? No.
Doskonale pan to przymierzy.
Czy to będą lansować w telewizji?
Wie pan, nie wiem, czy ich na to stać, ale my już to mamy, nie?
Dobrze.
Widzi pan? Trzeba koniecznie zabezpieczyć tutaj.
No jest zabezpieczone.
I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz.
Tak.
Trzeba zrobić tak. Bierze pan to urządzenie, żeby sprawdzić, bo to najpierw będzie grzyb, te sprawy i tak dalej. Pan spokojnie sobie z tym człowiek. Zresztą pan jest perfekcyjnie przygotowany, bo jeszcze ma pan znakomity sprzęt, te okulary.
Tak?
One spokojnie wystarczą, będzie pan jak na wakacjach. Popatrzy pan sobie 50 tysięcy stopni, nie jest tak źle.
Wiem, wie pan, to jest jak słońce przez dyskietkę się oglądało.
Później fala uderzeniowa. Musi pan pamiętać przy fali, żeby się trochę pochylić, bo to wiatr wieje, nie? O, właśnie tak.
Dobrze. W ten sposób.
A potem, po całej akcji, bierze pan tylko i urządzenie do sprawdzania Jak mocno się napromieniowało. Bierze pan i tylko bum.
Nieprawda?
Widzi pan?
Tak!
Już jest, nie jest w ogóle napromieniowało. Niech pan sprawdzi, spróbuje.
Wiem! To jest obrona cywilna!
<laughs> Tak właśnie.
Fantastycznie. <laughs> Au! Nie pan co? Jest w tym strasznie ciepło.
Jest, dobre. No widzi pan, to jest dodatkowe zadanie jeszcze bakteriobójcze, że nie potrzebuje pan się w ogóle martwić o to, że zimą jest zimno.
Nieprawdopodobne. A wie pan,
Wystarczy ubrać to. I będzie pan po pierwsze tak, przygotowany na każdy atak, a po drugie będzie panu ciepło.
to ja mogę zatrzymać?
Ale rzeczywiście, bo wie pan to.
Proszę pana, to jest genialne.
Tak, zdecydowanie.
To genialne.
Później, wie pan, będą jeszcze takie wersje ozdobne, że na przykład będą tutaj jakieś malowidełka, coś, żeby to zgodnie z modą, z trendami, tak, dla dzieci, czy dla dziewczyn jakieś tutaj, wiesz, burki, nie, tam, to jak to uważa, nie, bo to w różnych krajach będzie, tak.
Dla dzieci. Tak, oczywiście, rozumiem. A, tak. Ale wie pan co, to jest bardzo dobrze.
Także nad tym będziemy pracować.
Na pewno, bo ja oglądam również telewizje konkurencyjne i tam bardzo często bardzo są podobne rozwiązania.
Tak.
W pełni też naukowe, absolutnie. I są one podawane do ogólnie wiadomości opinii publicznej. Więc to na pewno będzie też lansowane. Wie pan co, to jest doskonałe.
Ja myślę, że wie pan, biorąc pod uwagę te telewizje komercyjne, to one zarabiają tylko na reklamach.
Hmm?
To nie jest tak jak u nas, że my tutaj żadnych kryptoreklam nie sprzedajemy. My jesteśmy po prostu my.
Tak, oczywiście, jesteśmy my.
Tak, oczywiście, tak.
Wie pan co, to fantastycznie. W końcu mamy odsiecz na broń.
A tam w tych reklamach niedługo będą cały czas leciały te nasze urządzenia.
Ale tak, oczywiście.
I to państwo będzie samo mówiło, każdy po prostu przygotować się.
Proszę pana, tylko moja uwaga, zawsze powinna być instrukcja, że lekko się pochylić przy fali uderzeniowej.
A tak, no to mówiłem, nie? Wcześniej i do tego, no.
Tak, mówił pan.
I do tego jeszcze, proszę pana, jest istotne, że jednak trzeba wchłonąć tą energię cieplną i to jeszcze podwójnie, bo to jeszcze się ogrzeje przy dodatku.
No właśnie tak, ale...
No to wszystko jest, wie pan.
A, czyli energia atomowa jest rozwiązaniem na kryzys węglowy.
Tak. No coś w tym stylu, tylko trzeba ją wyłapać i przerobić.
Genialne. To my czekajmy na to zdarzenie.
A po co elektrownie, nie?
No właśnie.
Jak można z tego...
Od razu <laughs> Proszę pana, to jest genialne.
Tak.
Nie ma już problemu ze strachem, prawda?
I każdy ma swój, tak, nie, no zdecydowanie.
Każdy ma ciepło, bo jest ta fala i to się nagrzewa.
To się nazywa oswoić atom, także...
Proszę pana, pana podróże kształcą.
Tak, zdecydowanie. Chyba tak.
Fajnie, fantastycznie.
Dobrze, jedziemy dalej.
Co jeszcze?
Mam fajną rzecz do zmiany rzeczywistości.
Tak?
W ogóle jak pan sobie spojrzy, tak jest.
Mhm. No właśnie, bo bardzo ludzi jest takich markotnych.
Proszę.
Co to jest?
Proszę założyć. To zobaczy pan, jak to zmienia rzeczywistość.
Jak założyć? Jak to się zakłada? Co to jest?
No tak, jak okulary. I niech pan popatrzy.
Okulary to są? No ale przecież one tutaj nie mają szybek.
No. Ale bo to są takie okulary wibracyjno-wizualne. Proszę założyć. No jak?
No nie widzę zmiany.
A ja widzę. <laughs>
A faktycznie, rozumiem. Niech pan założy.
A? Jasne. <laughs> Widać.
<laughs> Faktycznie śmieszne. Ale muszę panu powiedzieć, to jest doskonale.
Tak.
To będzie na ten piasek z kosmosu, który będzie leciał i wypalał oczy.
Ten z tym pyłem. Ale wie pan, teraz go odstrzelili, że planetoidy się rozjechały, już nie wiadomo, miną Ziemię.
Rozumiem, ale wie pan, bo to jest, w ogóle chodzi o to, że jak
A nie dokończyliśmy, bo jeszcze ważne urządzenie.
będzie piasek leciał z kosmosu, to wtedy ludzie będą mieli klapki na oczach i będą jeszcze mniej widzieli.
Wie pan, oni tak już nic nie widzą.
No, ale klapki się przydadzą jeszcze.
No, wszystko im podają.
Co to jest, proszę pana?
Właśnie, bardzo ważne urządzenie, żeby ograniczyć wdychanie też tego pyłu, o którym pan mówi, to
Tak? Mhm.
Wchodzi. O, działa. O, chce pan spróbować?
Ale proste, ile to kosztuje, proszę pana?
A wie pan, to są śrubki. Naprawdę.
<laughs> I co, i to, i tamto jest...
Znaczy ja podejrzewam, że to są śrubki teraz, ale jak wojsko przejmie produkcję, to będzie razy tysiąc. No, ale bezpiecznie? No, i pan nawet te pana nie zaatakują. No.
To jest lepsze od maseczek, wie pan.
A zdecydowanie, oczywiście.
O.
Widzi pan, nawet kontrolne światełko się zapaliło.
No tak, oczywiście. No, genialne, genialne. To ja chętnie nabędę już sobie tutaj taki zestaw po prostu.
Tak, no nie, no oczywiście, proszę sobie przyczepić, jak najbardziej. Tu jeszcze, zdaje się, pana gadżecik, który pan przyniósł.
Genialne. Tak, to jest mój, bo ja chciałem właśnie pokazać.
Tak, to może póki jesteśmy przy tych historiach ochronnych, może pan zademonstruje.
Rozmawialiśmy w poprzednim... Tak, to jest staza taktyczna. Ja to nabyłem.
Ekstaza?
Ekstaza taktyczna, tak?
Tak.
Po prostu jak będzie atak, ale hełm nie ochroni i odpadnie ręka.
No nie, no.
I to wtedy można zacisnąć i to jest dobrze zaciśnięte, już jest tak zakonserwowane.
No tak. Tak. Nie, to jeszcze trzeba dołożyć szybko krwiomierz, który pokaże, i wie pan, to pokaże ile trzeba uzupełnić będzie krwinek i to się uzupełni, zakalkuluje pan tutaj, naciśnie Enter i to się uzupełni i będzie pan jak nowy.
Krwiomierz, tak. Mhm.
A drukarką się resztę ręki dodrukuje.
Krwiomierz.
No, a tu reszta się dodrukuje drukarką.
No, proszę pana, no fantastycznie.
Proszę pana, no przecież sama światła przyszłość, tak.
Bardzo tak, bardzo dobrze pan.
No i mamy nową rzecz jeszcze ciekawą, bardzo ważną.
Jaką? Jaką?
To.
No, tego urządzenia jeszcze nie widziałem.
A, bo to jest operator skarbowy.
Operator skarbowy?
Widzi pan to światełko?
No widzę.
Już nikt nie będzie musiał donosić, bo wszystko będą widzieć.
Nie, niewidzialna głowa, znaczy ręka, przepraszam.
A? Niewidzialna to także ty.
Tak.
Taran. Tak jak...
No ale jak? Każdy będzie nosił takie, niech pan pokaże mi to.
No wie pan, no niech pan spojrzy, jak pan widzi świat. Od razu widać, kto ile ma, co robi i wszystko wiadomo jest.
Dokładnie. I w sumie w zasadzie niby...
I każdy urzędnik już ma wejście na konto, to teraz będzie miał każdy nawet do twojej zupy zajrzeć, czy tam nie jesz diamentowego, może makaronu.
<laughs> Wie pan co? No w sumie pasuje. Jak powiedzą w telewizji, to wszyscy takie coś będą nosić.
A, zdecydowanie tak będzie rozkaz, to wiadomo, no przecież już raz to sprawdziło się, nie? To wie pan.
Tak, tak. Doskonałe, proszę pana.
Tak. Urządzenie jest świetne, naprawdę jest bardzo, bardzo wydajne.
Tak? Monitoring skarbowy.
No i nareszcie społeczeństwo będzie wyglądać jak powinno, zwłaszcza ci, co lubią nosić takie rzeczy. <laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze.
Tak, zdecydowanie.
Fantastycznie. No wie pan co, dzisiaj odcinek bardzo pozytywny.
Tak. No nie, no jest, jeszcze mamy książkę fachową, wie pan, jakby pan chciał rzucić okiem. Proszę przeczytać, bo to bardzo istotne, kilka wersów.
No, wielu autorów. Ale dlaczego andropauza czy
Wielu autorów, bo wie pan, każdy ze swojego doświadczenia chyba chyba.
kryzys wieku średniego?
Ale to jest optymistyczna książka, proszę spojrzeć, niech pan spojrzy.
No to optymistyczna, no patrzę.
Widzi pan, że on... Co tam napisali?
Metody zaburzenia fizyczne 0,38.
Aerobiki. No. A co, a tutaj proszę czytać. Widzi pan? Najważniejsze, co jest napisane, że połowa życia jest dopiero 50, to znaczy, że każdy z nas setkę pyknie i nie ma stresa.
Czyli no to jak?
No to dopiero połowa to jest light. Ja myślałem, że to są 2/3, a widzi pan, wyprowadzili mnie z błędu.
Połowa życia? Bliski związek emocjonalny.
Trzeciego stopnia.
Nieprawdopodobne.
Co pan powie? A z czym? Z wędkarstwem chyba. Tak, no i jeszcze jeden rządowy prezent. Tak zwana żyłka życia. Wie pan, do czego to służy?
Ja wiem, że okienko życia jest.
No to jest żyłka życia.
Żyłka życia?
Żyłka. Może pan pożyłować życie.
No tak.
I może pan tak, albo po tej żyłce <laughs> trafić do chaty,
Aha, no to jest genialne.
albo może pan coś sobie złego zrobić. Bo to, no ale tą żyłkę sobie pan tak schowa, że nikt nie będzie widział.
Tą żyłką?
Sobie ty pyk.
Aha, czyli, no tak, i będzie tanio.
Wie pan, a teraz są te czasy, że dużo osób niestety, że tak powiem,
Ja rezygnuję ze społeczeństwa.
tak, jednak im się to już przejadło.
No, to jest bardzo interesujące.
I twierdzę, tak, to wspominaliśmy, że to będzie narastało i rzeczywiście to się dzieje, a jakoś nadal statystyki tego nie pokazują.
O tym też mówiliśmy.
Nie wiedzieć czemu.
Niesamowite. Ja tylko chciałem zapytać, bo nasi telewidzowie pytali, ten rozwój techniki, tu przygotował pan biuletyn, ja sobie pozwolę go, tak oczywiście, bardzo proszę.
Tak. O, jest, oczywiście, proszę, proszę, bardzo tak. Są dwa, to może się pan poczęstuje.
Ja może właśnie chciałem pokazać telewidzom, proszę bardzo, to jest biuletyn i tu jest instruktaż na każdym biuletynie, jak działać będą te urządzenia, kiedy nie będzie już części do nich ani prądu nie będzie, bo to są urządzenia mechaniczne, na przykład maszyna na pedały <coughs> do szycia.
Tak, tak, a proszę, proszę. Ani prądu. <laughs> Oczywiście. Pedala znowu? A, no jest.
Maszyna do szycia na pedały i latające drony, proszę bardzo.
Łucznik, genialne.
Tak?
Wie pan.
I właśnie tutaj mam do pana pytanie.
O, <laughs> słodowy. <laughs> Jeszcze.
Faktycznie, to major Wojska Polskiego naszego kochanego był, tak?
A, no tak, rzeczywiście, ale widzi pan, łamigłówki tutaj montował.
Tak był. I właśnie tutaj miałem pytanie, wie pan, bo gdzież to było?
Tak, bardzo ciekawe rzeczy. Kurde, ale fajna, książka.
To było tutaj właśnie. O, właśnie. A propos giełdy. Chciałem zapytać, te wykresy tutaj, co pan widzi. Nie, tam były biorytmy, to zupełnie coś innego, tak?
Tak.
A może w zasadzie to jest to samo.
A.
Chodzi mi o te inwestycje Polaków, bo...
No, wie pan, no, te inwestycje Polaków giełdowe są troszeczkę niestety nieoptymistyczne, chociaż z drugiej strony jeszcze trochę to będzie można kupować, bo już taniej się nie da, nie?
Czyli będzie za zero.
No, gdzieś w tą stronę.
Czyli nacjonalizacja akcji.
Jeszcze parę haseł rządowych i stąd się wszyscy zawiną, nie?
Doskonale.
Mało, że poza granicami nam robią takie teatry, to jeszcze tu.
Proszę Państwa, dziś program krótki, bo nie ma wódki.
Właśnie to chciałem powiedzieć. Wyjął mi pan to z ust.
Dokładnie. Chcieliśmy Państwu bardzo podziękować i zachęcamy do używania hełmów, kiedy będzie ten atak obiecany, bo już czekamy od zimnej wojny i nie doczekaliśmy się.
Ale mamy hełmy. Proszę, proszę, jak ja lubię te książki.
I kiedy to w końcu będzie? Bo jest wielkie zniecierpliwienie, prawda?
To znaczy wszyscy się niecierpliwią poza nami. <laughs> Także spokojnie.
Wszystkiego najlepszego i miłej zabawy.
Tak, tak.
Zapraszamy na odcinek specjalny z naszym specjalnym gościem.
Który specjalnie dzisiaj nie przyszedł, ale <laughs> nie dało się.
Niestety poczuł się specjalnie niezręcznie, bo się zdenerwował.
Tak, coś go przerosło.
Dziękujemy Państwu jeszcze raz. Miło było Państwa podobnie spotkać.
Tylko nie widzimy z tej drugiej strony. Ta technologia jeszcze nie jest doskonała.
No bo widzi pan, no bo trzeba było po pyk, pyk. Widzi pan?
Mhm.
Kowalski jest. A, tak, panie Kowalski, to pan. Proszę te chipsy odłożyć, one szkodzą.
No, serial ogląda.
A, widzisz, a miał nas oglądać.
Kiepsko.
No dobra. Nie, już nie patrzymy. Koniec z tym podglądactwem, bo możemy zaraz zajrzeć wszędzie, wiesz o tym, nie? Że dzięki temu urzędowi.
Do widzenia.
Do widzenia.